Envato. Envato. Envato.
Cześć, nazywam się Bartek, a moja koleżanka Ewa Jakubiec mnie opuściła niestety, dlatego pierwszą część poprowadzę sam. Zapraszam na pierwszą edycję szkolnego konkursu talentów REY Talent. Organizatorami imprezy są pan Andrzej Bownik i pani Anna Liwak oraz klasa druga E. Przywitajmy brawami. Na naszej scenie wystąpi piętnastu wykonawców, z których jury wybierze pięciu laureatów. Nagrodami są okolicznościowe statuetki ufundowane przez Radę Rodziców oraz nagrody pieniężne ufundowane przez Fundację Lubelskie Centrum Artystyczne Kosmos Sztuki w łącznej kwocie tysiąca złotych. Prezes Fundacji Lubelskie Centrum Artystyczne Kosmos Sztuki, pani Katarzyna Plechawska, powiedziała nam: pomagamy, bo wierzymy, że są wśród nas nieodkryte talenty, które powinniśmy dostrzec. Przekażmy nagrodę fina- przekażemy fina- nagrodę finansową dla laureatów konkursu talentów REY Talent. Yy, Teraz pozwolę sobie przedstawić skład jury. W skład jury wchodzą przedstawiciele różnych klas oraz nauczyciele. Yy, Przedstawię właśnie członków. Pani Renata Salecka, yy, pani Anna Maria Sosnówka, przedstawiciele klas pierwszych Katarzyna Kowalska, Paulina Chmura, przedstawiciele klas drugich Przemysław Dudek, Filip Nowak, przedstawiciele klas trzecich Lena Kożuch i Michał Bednarczyk. Bieżącą obsługę techniczną imprezy zapewniają pan Jacek Muszyński z J M Sound, Tomek Wilczopolski, Damian Biłgorajski, Paweł Głowacki oraz wiele innych osób, głównie z klasy drugiej E i pierwszej H. Też brawa. A teraz pozwolę o... Oddam głos panu dyrektorowi Krzysztofowi Staruchowi.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, że mi oddałeś głos. Słuchajcie, talenty są wśród was. Dziękuję bardzo organizatorom, dziękuję bardzo jury. Żeby nie przedłużać, bo w napięciu czeka piętnaście osób. Talent Opiewany był przez poetów, pisarzy, zaczynając od Biblii. Tkwią także te talenty w was. Czasami nieodkryte, czasami o nich nie wiemy. Jest to okazja do tego, żeby je pokazać. Zapraszamy na REY Talent dwa tysiące dwanaście.